Witajcie. Bardzo dawno do Was nie mówiłam, ale oczywiście u mnie też zmiany, nawet bardzo dużo zmian. Aż nawet mi się dziwnie mówi. Ale słuchajcie, o czym dzisiaj chciałam powiedzieć, to o takim, o takich mitach związanych z pozytywnym myśleniem. Bo zauważyłam, że ludzie często zakrzywiają rzeczywistość i to nie jest dobre, bo przypuśćmy, jest bardzo źle. Mamy firmę, nie ma obrotów, nie ma klientów, a my, zakrzywiając rzeczywistość, myślimy, że pozytywne myśli sprowadzą do nas rozwiązania. Jasne, one sprowadzą rozwiązania, ale jeśli zaczniemy działać. I teraz do czego zmierzam? Jest taka sytuacja, że przypuśćmy, płonie ci dom. I ty jesteś osobą, która myśli pozytywnie i stanie obok i zacznie myśleć, że może spadnie deszcz i to uratuje. Często tak ludzie zachowują się właśnie, tworząc swoje biznesy, prowadząc swoje firmy. Tak, miesiąc nie ma obrotu, drugi miesiąc obrotu nie ma, w trzecim miesiącu się to nie za, na to nie zanosi, a my ciągle myślimy, że w czwartym będzie lepiej, albo w piątym będzie lepiej. Z wieloma z Was rozmawiałam i właśnie takie historie się wydarzyły, że zakrzywiliśmy rzeczywistość. Że nasz umysł był na tyle pozytywny, że on zakrzywił rzeczywistość. W takiej sytuacji najlepszą rzeczą, którą można zrobić, jest spojrzenie w, ta- w statystykę. Słuchajcie, jestem osobą, która nienawidzi tego robić. Nienawidzę prowadzić statystyk. Ale one odpowiadają na to, co ja wykonałam, co mogę zmienić, co jeszcze potrzebuję. I przypuśćmy, jeśli robisz jedną rzecz, rok, drugi, trzeci, czwarty, piąty, a może szósty, albo miesiąc, dwa, trzy, i statystyka ci się zgadza, a nie masz wyniku, nie zakrzywiaj rzeczywistości. Po prostu przyznaj sam przed sobą, czy sama przed sobą, że w tej sytuacji nie jest korzystnie. Można nazwać, nazwać to źle. Tutaj mi się bardzo podoba stwierdzenie Fryderyka, Fryderyka czarna dupa. <laughs> Jestem w czarnej dupie. I generalnie jak już tam jesteś po prostu, to warto to zaakceptować. Bez stanu akceptacji nigdy się nic nie wydarzy. I zobacz, jak nasza podświadomość będzie bojkotowała rzeczywistość. Widzisz, że jest źle. Widzisz, że się wszystko sypie. A ty sztucznie udajesz, że jest wszystko ok.
Czy nie widzisz tutaj konfliktu? Czy nie będziesz się czuł spokojnie, jeśli usiądziesz, przyznasz przed sobą, tak, może to nie wyszło i cóż mogę zrobić inaczej albo więcej, co mogę zmienić? Pozytywne myślenie jest nam bardzo potrzebne, bo generalnie osoby o pozytywnym usposobieniu szybciej rozwiązują wyzwania, szybciej osiągają sukcesy i w ogóle pozwalają sobie na ten sukces. Także generalnie jeśli jesteś osobą, która myśli pozytywnie, to plus dla ciebie. No i dlaczego? Bo przy, to, wiecie, to się zdarza w bardzo prostych rzeczach. Przypuśćmy, staram się o pracę. Jest praca, nie wiem, praca marzeń, tak jak w moim wypadku, nie wiem, praca ze, zwierzęka, ze zwierzętami, behawiorystka zwierząt. Pojawia się ogłoszenie i jeśli będę myślała pozytywnie, to odważę się, żeby wysłać tam zgłoszenie. A jeśli będę myślała negatywnie, to nawet tam nie napiszę. Dlaczego? Bo stwierdzę, że i tak to nie wyjdzie. Zauważyłam, że osoby, które gdzieś tam zmieniają świat, o których czytamy w książkach, którzy żyją na zasadzie takiej, że wszystko u nich się zgadza, czyli zgadza się duch, zgadza się rozum, zgadzają się emocje. Są to osoby, które myślą pozytywnie, ale zarazem nie zakrzywiają rzeczywistości. Szukają rozwiązań, próbują czegoś nowego. Bo jeśli tego nie zrobimy, to robiąc cały czas te same rzeczy, nie oczekujmy innego rezultatu. To jest tak samo, jak na polu byśmy zasiali kukurydzę, a po kilku miesiącach okazuje się, że tam wyrosła kukurydza, a nie pszenica. Czy to jest dziwne? W naturze nie, ale w ludzkim umyśle tak. I dlaczego? No przede wszystkim chodzi o to, żeby być ze, ze sobą szczerym. U mnie w pewnym momencie życia właśnie to zbyt pozytywne myślenie doprowadziło do bardzo dużych problemów. Bo zakrzywiając rzeczywistość, łudziłam się, że kolejny miesiąc będzie lepszy. Nie zmieniając nic w przeciągu tego miesiąca, czyli powielając te same rzeczy. Tutaj jest bardzo fajny przykład, bardzo go lubię przywoływać, czyli mucha. Nie? Zauważyliście, jak latem przypadkiem wpadnie nam mucha i ona chce wylecieć na zewnątrz, a jest okno.
Tak, tak wali tą, w tą szybę. Często ona tam umiera w ogóle, nie przechodząc. Mimo to, że obok jest otwarte okno, jeśli ona nie zmieni kierunku, nie ma opcji wyjścia. I co z tego, że pozytywnie myślała? I co z tego, że widziała ten świat wolny? Robiła ciągle tą samą powtarzalną rzecz. Dlatego zachęcam do pozytywnego myślenia, bo to jedna z lepszych recept na dobre samopoczucie, ale zachęcam też do, do skonfrontowania swoich działań, do zobaczenia, co robię, jak robię, jaki to daje rezultat, bo to, nada, to da nam pewien, pewien obraz, znaczy w sumie nie pewien, tylko cały obraz, czy my jesteśmy w dobrym miejscu i czy idziemy w dobrym kierunku. Bo jeśli tego nie mamy, no to żyjemy wizją i wiarą. I to też jest potrzebne i to też jest dobre. Ale jeśli nie mamy zagwarantowanego takiego minimum naszego egzystencjonalnego, nie czujemy się z tym bezpiecznie, to jak myśleć o rzeczach wielkich? One muszą być w celach i zachęcam do wyznaczania takich celów, które osiągniecie i sami przed sobą staniecie się powiedzieć, tak, osiągnęłam to, osiągnąłem to, jestem wielki. Ale do tego potrzebna jest sukcesywna praca, potrzebna jest statystyka, żeby wiedzieć, gdzie się jest, w którym miejscu w życiu się jest. Bo bez tego to sobie możesz myśleć, że na miesiąc będziesz milionerem. Albo wygrasz w lotka, nie? Często nie puszczając tego lotka na przykład. Chociaż tak pół żartem, pół serio w lotka nie wierzę. Wierzę bardziej w, w pracę. I teraz co dalej, jeśli chodzi o to pozytywne myślenie? Słuchajcie, jeśli zaczynamy działać, pojawiają się sprzyjające okoliczności, pojawiają się sprzyjający ludzie. Ale zakrzywiając rzeczywistość, my tego nie zauważamy. Jesteśmy jak te muchy, zapatrzeni na swój cel, żyjący wizją i wiarą, ale nie wiedzący, w którym miejscu jesteśmy. Taka puenta na sam koniec, wracając do płonącego domu i różnicy, już ten dom płonie. O przykładzie tym, że staniemy obok i zaczniemy głęboko myśleć i wierzyć i mieć wizję tego, że zacznie padać deszcz, może mieć mniejszy rezultat niż jeśli weźmiemy telefon i zadzwonimy na straż pożarną. Spróbuj tą analogię odnieść do życia. Trzymajcie się ciepło.